Państwowe emerytury będą opłakane. To wiedzą wszyscy. Ale nie wszyscy wiedzą, że prywatna emerytura jest w zasięgu każdego z nas. Do oszczędzania na nią świetnie się nadają konta IKE, IKZE i OIPE. Opowiem Wam w skrócie, jak za ich pomocą oszczędzać na emeryturę. Natomiast jeżeli interesuje Was bardziej szczegółowe opracowanie, odsyłam Was do mojego artykułu IKE, IKZE, OIPE – jak oszczędzać na emeryturę na stockbroker.pl. Na marginesie, materiał jest całkowicie niezależny, nie jest efektem współpracy z żadną instytucją. Jaki kapitał trzeba zgromadzić na emeryturę? To zależy od tego, jak długo będziemy żyć i ile będziemy wydawać. Aby to oszacować, pomocna może być reguła 4%. Mówi ona o tym, jak duży kapitał trzeba zebrać, aby na emeryturze trwającej 30 lat nie zabrakło nam pieniędzy przy założeniu, że wypłacamy 4% rocznie i co rok kwota wypłaty jest indeksowana, czyli powiększana o inflację. Załóżmy, że zarabiamy tyle, co przeciętna osoba w Polsce, czyli 6,5 tysiąca złotych brutto, a więc mniej więcej 5 tysięcy na rękę. Tyle wynosi mediana zarobków w 2024. Nasze wydatki wynoszą 4 tysiące złotych miesięcznie, czyli 48 tysięcy złotych rocznie. To oznacza, że należy zgromadzić 1,2 miliona złotych, bo 4% z tej kwoty daje nam 48 tysięcy. Zatem w pierwszym roku wypłacimy 48 tysięcy złotych, a w kolejnych latach kwota wypłaty będzie powiększona o inflację. Niektórzy uważają, że reguła 4% jest zbyt optymistyczna, więc dla ostrożności lepiej przyjąć regułę 3%, a może nawet 2%. Wówczas potrzebny kapitał wyniósłby odpowiednio 1,6 miliona złotych lub 2,4 miliona złotych. Zatem w zależności od założeń potrzebujemy około od 1 do 2 milionów złotych. Ile trzeba oszczędzać, aby zgromadzić 1-2 miliony złotych w ujęciu realnym, czyli uwzględniając inflację? Czy 1000 złotych, które nam zostaje z przeciętnej pensji po wydaniu 4000 wystarczy? Co podpowiada nam historia? Załóżmy, że inwestujemy 1000 złotych miesięcznie w portfel 60-40 składający się z akcji i obligacji USA przez 30 lat i systematycznie powiększamy kwotę inwestycji o inflację. Gdybyśmy podzielili ostatnie 100 lat na 30-letnie podokresy, to w najbardziej szczęśliwym okresie 1974-2004 zgromadzilibyśmy kwotę 1,56 miliona złotych w ujęciu realnym, czyli mniej więcej tyle, ile byśmy potrzebowali zgodnie z regułą 3%, czyli super. Gdyby się jednak okazało, że byliśmy skrajnymi pechowcami i trafiliśmy na najgorszy okres 1928-1958, wartość rachunku wyniosłaby 0,97 miliona złotych. To niestety nieco mniej niż podpowiada reguła 4%, ale dramatu nie ma.
Wniosek jest taki, że jeżeli nie będziemy mieć skrajnego pecha, to odkładając 1000 zł w pierwszym roku oraz powiększając tę kwotę w kolejnych latach o wartość inflacji, mamy realne szanse zebrać tyle, aby starczyło nam na pokrycie naszych wydatków na emeryturze, a przynajmniej tak podpowiada historia. Jakie są typy kont emerytalnych? System emerytalny w Polsce opiera się na trzech filarach. Pierwszy oparty jest o Zakład Ubezpieczeń Społecznych, drugi to otwarte fundusze emerytalne, a do trzeciego zaliczane są pracownicze programy emerytalne, pracownicze plany kapitałowe, a także indywidualne konto emerytalne, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego oraz ogólnoeuropejski indywidualny produkt emerytalny. Co z tego wybrać? ZUS-u się nie wybiera, ZUS sam dobiera się do nas. Wraz z podjęciem pracy część naszej pensji trafia tam automatycznie. Ale te środki nie są inwestowane, lecz są wypłacane aktualnym emerytom. My zaś mamy obiecane, że nasze emerytury będzie opłacać pokolenie naszych dzieci i wnuków. Obyśmy się nie przeliczyli. OFE, podobnie jak ZUS, był systemem obowiązkowym. Część naszej składki z ZUS trafiała do wybranego przez nas OFE i była inwestowana w polskie akcje i obligacje. Ale to już historia, bo doszło do reformy. Środków w OFE jest niewiele i wszystkie z czasem najpewniej trafią z powrotem do ZUS. PPE i PPK są z kolei dobrowolne. PPE pracownikowi finansuje pracodawca, ale niewiele firm to oferuje. W tej formie oszczędza jedynie pół miliona osób. Jeżeli firma nie prowadzi PPE, to ma obowiązek prowadzić PPK. Tu obowiązuje co prawda autozapis, ale można się wypisać. Chociaż przed tym krokiem zniechęca utrata części zgromadzonych środków. Dzięki autozapisowi w ramach PPK oszczędza aktualnie 3,5 miliona osób. Przeciętna osoba, czyli taka, która aktualnie zarabia 6,5 tysiąca złotych brutto, każdego miesiąca odkłada w PPK 467 zł. Dodatkowo dostępne są IKE, IKZE i OIPE, które można otworzyć z własnej inicjatywy i inwestować w dowolnej formie. Czy warto z nich korzystać? Zdecydowanie tak. Z ZUS i OFE kokosów nie należy się spodziewać, a ostrożnościowo lepiej przyjąć, że od państwa nie dostaniemy nic. Z kolei PPK to program, w którym warto uczestniczyć, jednak odkładane tam kwoty będą raczej za małe, a ponadto są one inwestowane niestety w sposób bardzo skoncentrowany, głównie w polskie aktywa, akcje i obligacje. Warto dodatkowo rozważyć IKE, IKZE i OIPE, aby zwiększyć wartość inwestycji oraz zdywersyfikować portfel.
Oferują one korzyści podatkowe, szerokie spektrum inwestycyjne i możliwość automatyzacji. Są wygodne i elastyczne, a w razie potrzeby można z nich łatwo zrezygnować. Co do wad, trzeba się liczyć z tym, że zwrot z IKE, IKZE i OIPE trwa dłużej niż z rachunku zwykłego. Aktualnie nie wszyscy dostawcy IKE, IKZE oferują automatyzację, a ryzyko lokalizacji nie jest zdywersyfikowane, bo prowadzą je tylko instytucje polskie. Przy okazji osoby bardziej zamożne jako uzupełnienie mogą rozważyć dodatkowo inwestowanie części pieniędzy przez instytucje zagraniczne, mimo podatku. Mimo wszystko, dla mnie osobiście, konta emerytalne są fundamentem portfela. W jakiej formie mogą być prowadzone rachunki emerytalne? To zależy. Rachunki IKE i IKZE mogą być prowadzone w różnej formie. Rachunku oszczędnościowego, rachunku obligacji, funduszy czy rachunku maklerskiego. Natomiast OIPE może być prowadzone wyłącznie w formie usługi zarządzania portfelami. Klient decyduje jedynie o poziomie ryzyka, czyli udziału akcji i obligacji, ale decyzje inwestycyjne podejmuje firma zarządzająca. Jedynym póki co dostawcą OIPE jest słowacki Finax, który zarządza pieniędzmi klientów w sposób pasywny. Najciekawsze w moim odczuciu są IKE i IKZE w formie detalicznych obligacji skarbowych w PKO BP, rachunku maklerskiego, np. w mBanku, DM BOŚ czy XTB, funduszy indeksowych INPZU oraz OIPE w Finax. IKE, IKZE, OIPE. Które konto wybrać? Jeżeli macie większe oszczędności, możecie otworzyć wszystkie trzy konta. Natomiast biorąc pod uwagę, ile Polacy oszczędzają, wielu osobom prawdopodobnie wystarczy jedno z nich. Czym się kierować przy wyborze? Przede wszystkim strategią. Jeżeli jesteście osobami ostrożnymi, dobrym rozwiązaniem może się okazać IKE, IKZE obligacje. Jeżeli chcecie inwestować pasywnie, można skorzystać na przykład z OIPE. Z kolei IKE, IKZE maklerskie pozwoli Wam zrealizować praktycznie każdy pomysł inwestycyjny. Zakładając pasywne inwestowanie przez IKE, IKZE lub OIPE, efektywność takich inwestycji można porównać w moim kalkulatorze IKE, IKZE, OIPE, o którym później. Aby osiągnąć korzyści podatkowe przez konto emerytalne, trzeba inwestować odpowiednio długo. W przypadku IKE i OIPE do 60 roku życia, a IKZE jeszcze dłużej, do 65. IKE i OIPE łączy też to, że roczny limit wpłat jest taki sam. W 2024 wynosi 23 470 zł. Do IKZE można wpłacić mniej. W 2024 limit dla samozatrudnionych wynosi około 14 tysięcy złotych, a dla pozostałych osób jeszcze mniej, około 9400. Jeżeli zależy Wam na automatyzacji zakupu instrumentów, warto rozważyć IKE, IKZE w formie obligacji w PKO BP, OIPE lub funduszy indeksowych. Przez rachunek maklerski na razie nie da się ustawić takiej automatyzacji.
A jeżeli zarabiacie w euro, pod kątem automatyzacji wygodne może być OIPE, bo można do niego wpłacać nie tylko złote, ale też euro. IKE, IKZE obligacje, OIPE i fundusze indeksowe powinny być też wygodne pod kątem ewentualnej wypłaty w ratach, bo proces wypłaty można w pełni zautomatyzować. Dla porównania, posiadacze rachunków maklerskich muszą sami zapewniać gotówkę na rachunku, aby broker miał klientowi co wypłacać. Aby uprościć sobie życie, można sięgnąć po ETF-y dystrybuujące dywidendy, ale kwoty dywidend mogą się okazać niedopasowane do naszych potrzeb. Pieniądze z kont emerytalnych można w każdym momencie wycofać bez osiągania korzyści podatkowych, co jest traktowane jako zwrot. IKZE i OIPE oferują jedynie zwrot całkowity, a IKE całkowity lub częściowy. W razie zwrotu z IKE i OIPE broker sam obliczy podatek od zysków kapitałowych i przekaże go do fiskusa. Posiadacze IKZE w razie zwrotu będą musieli sami się rozliczyć, traktując kwotę zwrotu jako przychód z innych źródeł. Co ważne, zwrot podlega opodatkowaniu na zasadach ogólnych, więc jeżeli w okresie prowadzenia IKZE ktoś płacił niskie podatki dochodowe, więc odliczył niewiele, a kwota zwrotu jest wysoka, to na całej operacji może wyjść jak Zabłocki na mydle. Można zmieniać dostawcę konta np. z IKE funduszowego do IKE maklerskiego. Natomiast transfery między różnymi typami kont, np. z IKE na IKZE, nie są dozwolone. Chociaż jest jeden wyjątek. Można wykonać transfer z IKE do OIPE, co stanowi drobną przewagę IKE nad IKZE. IKE, IKZE, OIPE. Co się bardziej opłaca? Inwestowanie pasywne przez IKE lub IKZE maklerskie oraz OIPE jest w pewnym stopniu porównywalne. Co jest bardziej efektywne, zależy od wysokości płaconego podatku dochodowego, zakładanego czasu trwania inwestycji oraz stopy zwrotu. IKZE najbardziej opłaca się osobom płacącym wysokie podatki dochodowe. Im krótszy horyzont czasowy i im niższa stopa zwrotu, tym jego efektywność jest większa. Wydaje się, że są wręcz stworzone dla etatowców o wysokich zarobkach wpadających w drugi próg podatkowy. IKE jest najkorzystniejszym rozwiązaniem dla osób, które płacą niskie podatki dochodowe. Im dłuższy horyzont czasowy, tym jego blask jest jaśniejszy. Można powiedzieć, że jest skrojone pod etatowców, którzy mają niezbyt wysokie zarobki, pod ryczałtowców wykonujących działalność nisko opodatkowaną na 2%, 3% lub 8,5% lub osoby rozliczające się kartą podatkową, bo ci nie mogą skorzystać z IKZE. Zwłaszcza dla takich, którzy oszczędzać zaczynają wcześnie i decydują się na potencjalnie bardziej zyskowne strategie.
OIPE przez opłatę za usługę zarządzania najczęściej wypada trochę słabiej niż IKE i IKZE. Chociaż dla osób płacących niskie podatki, np. ryczałtowców objętych stawką 2%, 3% lub 8,5%, powinno okazać się bardziej efektywne niż IKZE, pomimo opłaty. Im krótszy horyzont czasowy oraz im wyższa stopa zwrotu, tym jego walory są większe. Z kolei przy skrajnie niskiej stopie zwrotu lub skrajnie długim horyzoncie może wypaść gorzej niż nawet standardowy rachunek opodatkowany. Idealnym targetem dla OIPE są osoby płacące niskie podatki dochodowe, którym do emerytury zostało niewiele, np. 10-20 lat, które są gotowe podjąć wyższe ryzyko, oczekując w zamian wyższych stóp zwrotu. Warto wykonać własne symulacje i dopasować założenia do siebie. W tym celu polecam Wam mój kalkulator IKE, IKZE, OIPE w formie arkusza Google. Link poniżej. Jak inwestować przez IKE, IKZE i OIPE? W pierwszej kolejności warto rozważyć podejście pasywne ze względu na największą prostotę i niskie koszty. Takie podejście można też łatwiej zautomatyzować, co ważne, zwłaszcza gdy cierpimy na brak systematyczności. W drugiej kolejności, jeżeli podejście pasywne by Wam nie odpowiadało, można rozważyć podejście aktywne jako alternatywę lub uzupełnienie strategii. Może ono polegać na przykład na selekcji, czyli koncentrowaniu portfela na wybranych krajach, sektorach, czynnikach czy tematach lub timingu, czyli podążaniu za trendem lub szukaniu punktów zwrotnych na rynku. Po szczegóły odsyłam Was do artykułu Aktywne inwestowanie w ETF. Jeżeli Wasza strategia miałaby obejmować zarówno część pasywną i aktywną i mielibyście korzystać z rachunków IKE, IKZE oraz zwykłego, to oczekując, że część aktywna będzie bardziej zyskowna, ze względu na korzyści podatkowe, lepiej realizować ją na rachunku emerytalnym, a pasywną na opodatkowanym. Jak mogą wyglądać proste portfele pasywne? Najprostsze mogą się składać, uwaga, z zaledwie jednego instrumentu. Najbardziej konserwatywne osoby mogą zdecydować się na portfel 100% obligacji, inwestując przez IKE lub IKZE w detaliczne obligacje skarbowe w PKO BP, np. indeksowane inflacją EDO, w ETF na polskie obligacje przez rachunek maklerski, np. Beta ETF TBSP, czy fundusze indeksowe na obligacje zagraniczne z zabezpieczeniem walutowym, np. INPZU obligacje rynków rozwiniętych. Osoby o wysokiej tolerancji na ryzyko mogą wybrać portfel 100% akcji przez IKE lub IKZE, który może się składać np. z ETF-u na akcje z całego świata, jak iShares MSCI All Country World Index lub funduszu indeksowego, np. INPZU akcje rynków rozwiniętych. Czy lepiej wybrać ETF-y czy fundusze indeksowe, dowiecie się z artykułu Fundusze indeksowe INPZU versus ETF. A jeżeli chcecie wybrać najlepszy ETF na akcje, polecam mój ranking ETF na akcje globalne.
Osoby o umiarkowanej tolerancji na ryzyko mogą zdecydować się na ETF typu multi-asset przez IKE lub IKZE maklerskie, który inwestuje jednocześnie w akcje i obligacje, np. Vanguard Life Strategy 60% Equity. Można też rozważyć OIPE z portfelami cyklu życia 100-0 lub 80-20, których proporcje wraz z upływem czasu systematycznie zmierzają w kierunku 60-40. Oczywiście portfel nie musi składać się z wyłącznie jednej pozycji. Mogą to być na przykład dwa osobne instrumenty na akcje i obligacje, dzięki czemu mamy swobodę wyboru, jakie rodzaje akcji i obligacji chcemy mieć. To może być szczególnie dobry pomysł dla osób konserwatywnych, u których obligacje miałyby stanowić większość portfela i w części obligacyjnej chciałby uniknąć ryzyka walutowego. Można wówczas otworzyć na przykład jedno konto IKE lub IKZE maklerskie, inwestując na przykład w ETF na globalne akcje oraz ETF na polskie obligacje skarbowe lub zdecydować się na fundusze indeksowe, inwestując osobno w fundusz akcyjny i obligacyjny. Tu można też wspomnieć o Super IKE w PKO BP, który umożliwia inwestowanie zarówno w detaliczne obligacje skarbowe, jak również w akcje ETF z GPW, ale już ETF-y zagraniczne nie są tu na ten moment dostępne. Można też rozważyć dwa osobne konta IKE i IKZE. Przez jedno możecie inwestować na przykład w detaliczne obligacje skarbowe w PKO BP, a przez drugie w ETF na globalne akcje przez rachunek maklerski lub fundusze indeksowe. Warto jednak pamiętać, że utrzymywanie zakładanych proporcji między aktywami, czyli rebalancing, może być trudne lub wręcz niemożliwe, bo transfery między IKE a IKZE nie są dopuszczalne. Liczbę składników w portfelu można dowolnie zwiększać. Szczególnie szeroki wybór opcji inwestycyjnych oferują rachunki maklerskie. Jednak wcale nie musi to być przepis na lepsze wyniki. Zwłaszcza jeżeli zakładamy wykonywanie rebalancingu i uwzględnimy minimalne wartości prowizji. Podsumowując, system emerytalny w Polsce opiera się na trzech filarach. Z ZUS i OFE kokosów nie należy się spodziewać, a dla bezpieczeństwa najlepiej przyjąć, że od państwa nie dostaniemy nic. Jednak prywatna emerytura jest w zasięgu przeciętnego Polaka. PPK to program, w którym warto uczestniczyć, ale odkładane kwoty mogą okazać się za małe i są niestety inwestowane w sposób bardzo skoncentrowany, w polskie akcje i obligacje przede wszystkim. Warto dodatkowo rozważyć IKE, IKZE i OIPE, aby zwiększyć wartość inwestycji oraz zdywersyfikować portfel. Rachunki emerytalne mogą być prowadzone w różnych formach. Najciekawsze w moim odczuciu są IKE i IKZE w formie detalicznych obligacji skarbowych, rachunku maklerskiego, funduszy indeksowych oraz OIPE. Dokonując wyboru pomiędzy IKE, IKZE a OIPE, warto kierować się przede wszystkim swoją strategią, limitami wpłat, sposobem osiągania korzyści podatkowych, możliwością automatyzacji czy efektywnością.
IKZE może się okazać najbardziej opłacalne dla osób płacących wysokie podatki dochodowe. Aby osiągnąć korzyści podatkowe, trzeba się liczyć z inwestowaniem aż do 65 roku życia, a limity wpłat są najniższe. IKE jest najkorzystniejszym rozwiązaniem dla osób, które płacą niskie podatki dochodowe. Aby osiągnąć korzyści podatkowe, można inwestować krócej niż przez IKZE do 60 roku życia, a nie 65, a limity wpłat są wysokie. W 2024 około 23 tysiące złotych. OIPE najczęściej wypada trochę słabiej niż IKE i IKZE, chociaż dla osób płacących niskie podatki, np. dla ryczałtowców objętych stawką 2%, 3% czy 8,5%, powinno okazać się bardziej efektywne niż IKZE, pomimo pobieranej opłaty za usługę zarządzania. Inwestując przez rachunki emerytalne, w pierwszej kolejności warto rozważyć podejście pasywne ze względu na prostotę i niskie koszty. W drugiej kolejności, jeżeli podejście pasywne z jakiegoś powodu Wam nie leży, można rozważyć podejście aktywne jako uzupełnienie lub alternatywę do pasywnego. Proste portfele pasywne mogą składać się z zaledwie jednego składnika. Najciekawszymi rozwiązaniami są według mnie IKE IKZE obligacje, świetne dla najbardziej konserwatywnych osób, a także IKE IKZE maklerskie, IKE IKZE INPZU oraz OIPE. Na koniec, po więcej szczegółów, odsyłam Was do artykułu IKE IKZE OIPE – jak oszczędzać na emeryturę. Ja osobiście korzystam z IKE, IKZE oraz OIPE. W pierwszej kolejności zasilam IKE i IKZE maklerskie, w drugiej rachunek zwykły u brokera zagranicznego, a w trzeciej rachunek OIPE. Jeżeli interesują Was szczegóły, odsyłam do artykułu Mój portfel 2024 – sukcesy i porażki. To wszystko na dziś. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba po więcej i do zobaczenia. Cześć!